Zwróćcie uwagę, na przykład a propos naszego tematu dzisiaj, zwróćcie uwagę, jak pięknie są przedstawiane w tej chwili przepisy, jak dużo jest programów kucharskich, jak to pięknie wszystko wygląda, żebyś tylko skorzystał z tego, żebyś to tak robił. E, nieważne ile tam jest ładowane jakich, jakich rzeczy, ale pięknie to wygląda, atrakcyjnie, wszyscy się zachwycają, że wspaniale ktoś coś ugotował, natomiast nie ma w tym wszystkim po prostu myślenia, tak?
I na, na teflonowych patelniach jeszcze do tego.
Na przykład na teflonowych patelniach. Tu fajnie, jak macie tą czwórkę akurat na tym zdjęciu, które tutaj umieściłeś, jest czwórka tych głównych lekarzy. I oni się podzielili też, jak gdyby przedstawiając różne pomieszczenia. I powiem Ci w skrócie, bo tylko no, wszystkiego nie opowiem, to były naprawdę trzy dni od ósmej trzydzieści do godziny siódmej trzydzieści codziennie non-stop wykłady, więc naprawdę, ja nawet nie pamiętam większości, bo tego po prostu było masa. A wracając do tego papieru toaletowego, doktor Ardis przedstawia to w ten sposób, on tam wiele rzeczy przedstawiał, ale ten papier toaletowy, że zbadali dwadzieścia cztery najbardziej znane marki papieru toaletowego w Stanach, więc mam nadzieję, że w Polsce to wygląda inaczej. Słuchajcie, we wszystkich, w dwudziestu jeden z tych dwudziestu czterech najbardziej znanych, wszędzie obecnych marek zwykłego papieru toaletowego, w dwudziestu jeden jest minimum siedem różnych znanych kancerogenów, czyli substancji, nasycony jest ten papier toaletowy substancjami wywołującymi raka, znanymi z tego tytułu, że wywołują raka. I teraz do tej naszej delikatnej sfery dotykamy sobie papierem toaletowym nasączonym, słuchajcie, substancjami rakotwórczymi. Przecież to jest, to jest jakieś niebywałe. Dla mnie to było naprawdę szokujące. Zobaczcie, jak my na wszystko musimy zacząć zwracać uwagę. Oczywiście na szczęście on też podawał alternatywy, więc słuchajcie, no przynajmniej dla osób tutaj w Stanach Zjednoczonych trzeba wybierać papier toaletowy z bambusa. Bambus, on jest droższy, musi być zaznaczone, że jest wolny od różnych tam substancji. Słuchajcie, do czego to doszło? Musimy mieć napisane, że papier toaletowy jest wolny od substancji rakotwórczych. To się, to, to brzmi jak naprawdę jak jakiś smutny żart, ale jest to bardzo, bardzo poważne. Tak samo mydła, które wybieramy, szampony, tak, odżywki do włosów, kobiety, lakiery do paznokci, kosmetyki, to jest wszystko naładowane taką masą chemii, pestycydów, metali ciężkich, substancji chemicznych, które są silnie rakotwórcze.